Nie ma czujników parkowania, ani kamery cofania, nie ma masażu pośladków, chociaż kanapa jest podgrzewana. Nie ma wycieraczki przedniej szyby, ani nawet spryskiwacza. A mimo to nowe BMW R 1250 RT jest najbardziej zaawansowanym, luksusowym, najnowocześniejszym i najlepiej wyposażonym motocyklem w swojej klasie. Tyle w teorii, w praktyce za chwileczkę będziemy sprawdzać. Ja jestem Bary, wy oglądacie MOTOGEN.PL, a dziś porywamy w trasę najnowszy motocykl turystyczny BMW, motocykl, którym prawdopodobnie bez cienia zmęczenia można pojechać na koniec świata. I właśnie to dziś zamierzamy zrobić. Pojedziemy na koniec świata. Zapraszamy. Turystyczne BMki z serii RT mają swój początek jeszcze w latach 70., tyle że gdybyście wtedy powiedzieli komuś, że RT z roku 2021 będzie miał radar, adaptacyjny tempomat i kolorowy telewizorek, na którym wyświetla się mapa i wskazówki dojazdu do celu, to prawdopodobnie uznałby Was za szaleńca. A dziś? Dziś siadam wygodnie za kierownicą, przyciskiem podnoszę sobie szybę, wrzucam telefon do chłodzonego, podkreślam chłodzonego schowka z ładowaniem indukcyjnym, odpalam na kolorowym wyświetlaczu nawigację, włączam ze Spotify ulubioną playlistę, żeby słuchać sobie muzyki przy prędkościach autostradowych. Jadę 120 km na godzinę, w zamkniętym kasku słyszę, bo muzyka płynie z tych potężnych głośników o ogromnej mocy. Mogę nawet posłuchać radia. Dziś rano w drodze wysłuchałem ulubionego wywiadu redaktora Mazurka w RMF-ie, aczkolwiek żeby słuchać wywiadu, musiałem się już troszeczkę pochylać za szybą i musiałem troszeczkę zwolnić, więc na słuchanie wywiadów się tak bardzo nie nastawiajcie przy autostradowych prędkościach.
Do wyposażenia jeszcze wrócimy, ale kilka słów o prowadzeniu. Ogromny dysonans poznawczy następuje, kiedy wsiadacie na tak potężny, tak ogromny motocykl i po chwili okazuje się, że zmiana kierunku jazdy przychodzi tak łatwo i tak lekko, jakbyście jechali jakimś, nie wiem, lekkim R9T na przykład, albo innym lekkim poręcznym nakedem czy skuterem. No po prostu jest efekt wow. Wszyscy, którzy jeździli na innych bokserach BMW, na GS-ach czy RS-ach, doskonale wiedzą teraz, o czym mówię. Te motocykle tak już mają, są genialnie wyważone i cała masa własna, o której czytacie wcześniej przed jazdą w tabelkach z danymi technicznymi, znika praktycznie natychmiast po starcie, kiedy tylko zaczynacie się toczyć, zaczynają działać siły żyroskopowe, zaczyna pracować to podwozie i każdy, absolutnie każdy, kto przesiądzie się na RTK z innego motocykla turystycznego, podobnych gabarytów, będzie naprawdę zaskoczony, o tym jestem przekonany i nie tylko z motocykla turystycznego. Wczoraj dałem się przejechać RTK-iem koledze, który jeździ na co dzień Hornetem i też był bardzo zaskoczony, że tak duży motocykl może być tak bardzo zwrotny i tak łatwy w prowadzeniu. To podwozie, któremu zawdzięczamy takie, a nie inne właściwości, to oczywiście niezmiennie charakterystyczny dla BMW przedni telelever i tylny paralever. Muszę się mocno koncentrować, żeby nie pomieszać tych dwóch słów. Rama główna, do niej przykręcona rama pomocnicza, do tego samonośny silnik. Ja wiem, że wszyscy fani BMW, wszyscy, którzy zetknęli się z RTK-ami czy innymi bokserami od BM-ki, doskonale o tym wiedzą, ale oglądają nas również tacy, którzy mogą nie wiedzieć, więc lepiej o tym wspomnieć. Jedziemy dalej. Ten silnik, który tutaj mamy, to oczywiście ten najświeższy bokser BMW, czyli nie 1200, a 1250 już. To oznacza z kolei 136 koni mocy, 143 Nm momentu. Przyjemny, niski, burczący, basowy dźwięk, niezbyt głośny, niedenerwujący. No, dokładnie to, czego oczekujemy od turystycznego motocykla. No i co jeszcze? Oczywiście zmienne fazy rozrządu, czyli to, co profesjonalnie nazywa się BMW ShiftCam, a to z kolei oznacza jeszcze bardziej liniowe oddawanie mocy, fajny, mocny dół, mocny środek, bardzo przyjemna charakterystyka. Jeżeli chcecie sprawdzić ten silnik, to wcale nie musicie się przejechać koniecznie RTK-iem, możecie GS-em, możecie RS-em, możecie R1250R, bo w tych wszystkich motocyklach jest dokładnie ta sama jednostka napędowa.
Jeżeli chodzi o jazdę z prędkościami autostradowymi, czyli z takimi prędkościami, z jakimi przynajmniej w teorii ten motocykl pokona większość ze swojego całkowitego przebiegu, no to cóż, podnosimy szybę na maksa do góry, 140-160 km na godzinę. Co się dzieje za szybą? Mam wrażenie, że można by przypalić papierosa. Nie sprawdzę tego, bo jestem niepalący, ale może naprawdę by się dało. Przeniesienie napędu na tylne koło za pośrednictwem wału Kardana. Do dyspozycji sześciobiegowa skrzynia biegów. Jak wbijemy ten najwyższy szósty bieg, to przy 140-160 na godzinę silnik pracuje jeszcze w takim zakresie obrotów, że nie macie wrażenia, że on się zaczyna męczyć. Przy 180 też jeszcze nie. Wibracje nie zaobserwowałem. Przy tych już naprawdę wysokich prędkościach, niedozwolonych na polskich autostradach, pojawi się coś, co nazwać by można bardzo delikatnym mrowieniem, ale na pewno nie jest to żadne uczucie dyskomfortu. Wracając do skrzyni biegów, mamy tutaj asystenta zmiany biegów, co mniej więcej oznacza tyle, co quick shifter działający w górę i w dół, czyli zmieniamy sobie biegi bez użycia sprzęgła. Działa to fajnie, płynnie i przyjemnie, bez szarpania. No nie, biegu wstecznego tutaj nie ma, to nie jest K1600 GTL, ale też nie widzę takiej potrzeby. Chociaż wielki mastodont na pierwszy rzut oka, no to te 279 kg, bo dokładnie tyle waży RTK w stanie gotowym do jazdy z pełnym zbiornikiem paliwa, nie robi jeszcze problemu i naprawdę przeciętnie sprawna fizycznie osoba bez problemu sobie z nim poradzi i z cofaniem. No chyba że zaparkuje tak bardzo z górki. To wtedy, ale to wtedy to z większością motocykli będzie problem. Szczególnie jak nogi nie dosięgają do ziemi. A propos dosięgania do ziemi, mamy 1,83 m, całe stopy są wsparte, jest jeszcze zapas, więc myślę, że nawet jak miał 1,78 m, to nie byłoby problemu. A specjalnie dla wszystkich tych, którzy mają w okolicach 1,70 m i chcą zobaczyć, jakby to było siedzieć na RTK-u, posadziliśmy naszego testera. Nie ma biegu wstecznego, ale jest asystent ruszania pod górkę na wzniesieniu. Teraz motocykl się stacza, żeby nie było, jest z górki. Pokażę Wam, jak działa asystent. Stacza się. Uruchamiam. W tym momencie motocykl się nie stacza. Tak jakbyśmy zaciągnęli hamulec ręczny. Wciskam sprzęgło. Wciąż stoi. Wrzucam pierwszy bieg. Puszczam sprzęgło, dodaję gazu. I system automatycznie sam zwalnia hamulec wtedy, kiedy potrzeba. Trochę tak jakbyśmy ruszali samochodem i zwalniali hamulec ręczny, tyle że tutaj dzieje się to samoczynnie, automatycznie, tak jak też w nowszych samochodach. Jeżdżąc w pojedynkę nie czuję potrzeby, żeby tego używać, ale myślę sobie, że gdybym miał z tyłu pasażera, pasażerkę, w dodatku z nadwagą i pełne załadowane kufry, a wzniesienie byłoby jeszcze większe, no to coś takiego rzeczywiście może się okazać przydatne.
Kolejny przystanek w naszej podróży na koniec świata i przystanek absolutnie idealny do tego, żeby Wam powiedzieć o moim odkryciu. Pokażę Wam. Uwaga, nie przestraszcie się. Klakson. Najgłośniejszy, jaki kiedykolwiek spotkałem w jakimkolwiek motocyklu. Jak to odkryłem, bo na kogoś zatrąbiłem, to aż sam się przestraszyłem. Robi wrażenie. Jak chcecie przestraszać ludzi, to śmiało. Tylko RTK do tego się nadaje tak dobrze. Jak działa ten super tempomat, który sam dostosowuje prędkość motocykla do pojazdu jadącego przed nami? No działa zaskakująco prosto, znacznie prościej niż mogłoby się wydawać. Tutaj jest radar. Dzięki radarowi motocykl wie, w jakiej odległości znajduje się pojazd jadący przed nami. Ustawiamy sobie prędkość, jak w zwyczajnym, w każdym innym tempomacie. Ustawiamy sobie prędkość, załóżmy 130 km na godzinę. Motocykl utrzymuje tą prędkość, chyba że przed nami jedzie inny pojazd, wtedy sam zwolni do odpowiedniej prędkości, utrzymując odległość. Zwolni płynnie i później równie płynnie przyspieszy. A tą odległość do pojazdu możemy sobie regulować, jest to trzystopniowa regulacja. Co jeszcze warto wiedzieć? Nie wzięto tutaj pod uwagę czegoś takiego jak hamowanie awaryjne, automatyczne przez ten tempomat. To znaczy, jeśli pojazd przed Wami zacznie zwalniać, to motocykl również zacznie to robić, nawet zacznie hamować, ale kiedy ten pojazd gwałtownie zahamuje, bo na przykład przez maskę wyskoczymy u wiewiórka, kot czy cokolwiek innego, no to wtedy musicie zareagować, czyli cały czas musicie zachować czujność, bo hamowanie awaryjne w automacie dostępne nie jest. Cały czas nie śpimy, trzymamy palec lub dwa palce na klamce przedniego hamulca i uważamy, patrzymy, co się dzieje na drodze. Nie idziemy spać. A co w sytuacji, kiedy jedziecie w zakręcie, w złożeniu i nagle pojazd jadący przed Wami znika? Istnieje obawa, że motocykl wtedy zacznie gwałtownie przyspieszać do tej maksymalnej zadanej prędkości. No na szczęście tak się nie dzieje, ponieważ tu znów motocykl ma informację o przechyle i znów wie, mówiąc kolokwialnie, że jedziecie w zakręcie i że przyspieszenie gwałtowne w takiej sytuacji byłoby niebezpieczne, więc jeżeli jesteście w przechyle, to po prostu utrzyma Waszą prędkość. Kiedy wyprostujecie motocykl, wtedy dopiero zacznie przyspieszać. Zasadnicze pytanie brzmi, czy taki super tempomat jest czymś fajnym, czymś przydatnym?
No i odpowiedź brzmi, to zależy. Oczywiście od warunków, w jakich chcecie go użytkować. W mieście to będzie zupełnie bezużyteczne, na obwodnicy, tam gdzie dużo się dzieje, gdzie często zmieniacie pas, gdzie często zmieniacie prędkość, nie za bardzo jest jak to użyć, ale w długiej trasie, podczas długotrwałej jazdy autostradowej, na przykład w grupie, wtedy może okazać się to rzeczywiście gadżet jak najbardziej przydatny i przyjemny. Z tempomatem zapoznacie się już podczas jazdy, ale z tymi wszystkimi innymi funkcjami na wyświetlaczu i z przyciskami na kierownicy proponuję zapoznać się jeszcze przed pierwszą jazdą. Poświęcić kilka minut, sprawdzić, jakie skróty ukrywają się pod tymi czterema przyciskami, sprawdzić, jak włączyć radio, jak ściszyć muzykę, jak podnieść szybę, sparować telefon, odpalić nawigację, dopiero wtedy wyruszać, bo choć jest to wszystko bardzo proste i intuicyjne, to jeżeli będziecie to robić podczas jazdy i po raz pierwszy, to istnieje ryzyko, że zbyt mocno będzie to absorbować Waszą uwagę i odciągać Waszą uwagę od tego, co najważniejsze, czyli od prowadzenia motocykla. A jak działa ta nowa, super LEDowa przednia lampa z akcesoryjnym systemem doświetlania zakrętów? No teraz, kiedy jest widno, jeszcze do tego mocno świeci słońce, to dla mnie jako dla kierowcy nie ma to większego znaczenia, ale miałem już wcześniej okazję potestować po zmroku w nocy i rzeczywiście robi to efekt wow, także oświetlanie drogi, poziom ekspert. To całe wyposażenie i ta cała nowoczesność, to wszystko, co się dzieje na pokładzie tego motocykla, co niektórych może przytłaczać, onieśmielać, jak ktoś lubi minimalizm, klasykę, no to tutaj będzie czuć się troszeczkę dziwnie. No ale z drugiej strony to jest motocykl turystyczny i tutaj dzięki tym wszystkim systemom, bajerom, podnoszonym szybom, wtedy kiedy nawet pogoda się psuje w trasie, zaczyna padać deszcz, robi się chłodniej, no to te wszystkie rzeczy sprawiają, że przyjemność z jazdy w takiej sytuacji się nie kończy, tylko trwa nadal, nadal jest fajnie. W ogóle z tym motocyklem to jest trochę tak, że kiedy na niego siadacie, ja już miałem tak, kiedy przysiadłem się pierwszy raz w salonie, siadacie tutaj, łapiecie za kierownicę i po prostu macie ochotę pojechać na długą wycieczkę. Od razu zaczynacie snuć w głowie marzenia, że dobra, to ja teraz wsiadam, pakuję się i jadę. Daleko, kilkaset kilometrów. I to jest właśnie piękne, że ten motocykl to jest taka iskierka od razu w waszej głowie, która mówi: rzuć wszystko, jedź na przejażdżkę. I tak właśnie robimy. Ruszamy dalej. Koniec świata czeka.
Jeżeli chodzi o kolejne obserwacje po kolejnych 150 km, to po pierwsze zaskoczył mnie ten mądry tempomat, zaskoczyło mnie, że aż tak mocno hamuje. To wciąż nie było hamowanie awaryjne, ale kiedy mając włączony tempomat znalazłem się nagle za jakimś innym pojazdem, to zorientowałem się, że rzeczywiście ten tempomat bardzo śmiało korzysta sobie z hamulca, no i po prostu sprawnie, bardzo sprawnie zredukował i szybko prędkość. Druga obserwacja to obserwacja dotycząca przedniej szyby. Tutaj się trochę pozmieniało, jeżeli chodzi o aerodynamikę w stosunku do poprzedniego RTK. Nie wiem, czy znacie to uczucie, jak jedziecie bardzo szybko na turystycznym motocyklu dużym z wielką przednią szybą i zaczyna was coś przyciągać. Działa na was siła, która was pcha do przodu, w kierunku szyby, w kierunku kierownicy. To dlatego, że tutaj za szybą powstaje podciśnienie, które was trochę zasysa. I żeby zniwelować ten efekt, tutaj wprowadzono dodatkowe doprowadzenie powietrza pod szybę, tak aby wyrównać te ciśnienia. I rzeczywiście tą siłę udało się zniwelować. Rozpędziłem się do 180, przez chwilę nawet 200 km na godzinę. Faktycznie, no, poradzili sobie z tym. Opowiadając o RTK-u, trzeba dużo mówić o wyposażeniu, co zresztą pewnie zauważyliście. I wiele z tych elementów, o którym wam dziś opowiadamy, wiele z tych elementów, które dziś pokazujemy, dostajemy w tym motocyklu w wyposażeniu podstawowym, w standardowej, najtańszej wersji. To jest na przykład system kontroli trakcji, to jest na przykład ten system wspomagania ruszania pod górkę, czy też ten kolorowy wyświetlacz z nawigacją. Ale wiele z tych elementów, które akurat w tej wersji się znalazły, to są elementy, za które będziemy musieli dopłacić. I teraz w zależności od tego, ile tych dodatkowych udogodnień sobie dobierzecie, tyle zapłacicie, dlatego że widełki są dość szeroko rozwarte. Podstawowa cena to jest nieco ponad 80 tysięcy złotych, ale jak zaszalejecie, poprosicie o elektroniczne zawieszenie, o ten radar z mądrym tempomatem i do tego jeszcze o system doświetlania zakrętów czy inne gadżety, no to może się z tego zrobić finalnie nawet ponad 110 tysięcy. Ogólnie mówiąc, jest luksus. Jak chcecie prostego, pięknego, klasycznego motocykla na wycieczki do sąsiedniej gminy, to kupcie sobie na przykład R90. Oczywiście RTK-iem na Mazury czy na hot doga na Orlenie do Glinojecka też można pojechać i też będzie miło, ale do Glinojecka można pojechać na każdym motocyklu i nie trzeba kupować od razu wielkiego turystyka. RTK jest do tego, żeby pojechać w Alpy albo jeszcze dalej. I tego się trzymajmy. Następny przystanek, koniec świata.
Ja wiem, że ten nasz koniec świata taki symboliczny. Każdy z Was pewnie ma swój wymarzony koniec świata, na który chciałby pojechać. I ja Wam dziś życzę, żebyście na ten swój koniec świata pojechali, zrealizowali marzenia. Co ważne, to jeśli na ten Wasz koniec świata da się dojechać drogami asfaltowymi, to być może wcale nie potrzebujecie GS-a. Być może na przykład właśnie RTK, a nawet jak się trafi 500 metrów czy 2 kilometry szutrowej drogi, tak jak nam dziś po drodze na nasz koniec świata, to też nie będzie koniec świata. To znaczy nic strasznego się nie stanie, bo RTK na takim odcinku też sobie poradzi i nie musi być od razu GS. No to chyba byłoby na tyle. Ja wsiadam i wracam do domu. Na kolację pewnie się spóźnię, no ale trudno. Do zobaczenia w następnych filmach.